Siemanko, witam was bardzo. Dzisiejszy vlog będzie specjalny. Dzisiejszy vlog będzie niesamowity. Mm, ponieważ świętuję razem z wami, tak się mówi, czternaście tysięcy widzów, które wybiło wczoraj na moim kanale. E, jestem z tego bardzo szczęśliwy, moje serduszko się raduje. E, prawie wyskoczy mi, e, prawda, z klatki piersiowej. E, także jeżeli dostanę zawału w najbliższym czasie, to będzie wasza wina. Przez całą moją mm, działalność na YouTube pisaliście strasznie dużo komentarzy. No, mega. Bardzo dużo tych komentarzy, większość, bardzo duża, zdecydowana część, to była bardzo, mm, bardzo albo fajna krytyka, albo, albo wsparcie, pomoc, za którą strasznie serdecznie wam dziękuję. Były też osoby, które postanowiły wyrazić swoje zdanie w nieco inny sposób. Zajrzę i będę ciebie hejtował, cwaniaczku pojebany. Coraz więcej pojebów na tym świecie i to twoje hipsterstwo zjebane, kurwa mać. Materiały o dupie Maryny i zadowolony skurwysyn. I mówi, że nie ma argumentów, szmaciarz. I podałem argumenty, szmato pierdolona. E, cudowny komentarz, bardzo szczery. Ja podziwiam szczerych ludzi naprawdę i jestem wdzięczny, bo staram się być naprawdę jak najbardziej oryginalny i, i, i ten argument akurat, e, że hipster, przemówił do mnie e, najbardziej. Nóż z pleców wyciągałem parę miesięcy, rana krwawiła, płakałem, prawda? Do czasu, kiedy dostałem drugi komentarz od tego samego użytkownika, który brzmi: ale to prawda, że jesteś chujowy. Nie jestem hejterem, ale twoje materiały są tak słabe, chociaż widzę cię pierwszy raz, nie chciałbym oglądać ciebie po raz drugi. Robisz jakieś dziwne miny, jakby hipsterskie. Nie wiem, po co tak wydrzesz, wydrześniasz swoją twarz. Robisz wszystko z krzykiem, emocjami, które mnie wkurwiają. Tyle, cwaniaczku pojebany. Boże, uwielbiam! Uwielbiam, śmiałem się bardzo długo z tego komentarza. Wiesz, szczerze krytykujesz ją, a ona na S K Music Awards dostała trzy statuetki i żal ci dupę ściska. Nie dostań ślinotoku, bo, bo się zaślinisz. Jestem Eweliner, a ty ją sobie obrażać, a ty ją sobie obrażasz, może jeszcze zrób filmik, o czym śpiewa Justin Bieber. Jeśli obrazisz go jeden raz, masz ode mnie gonga. Na szczęście nie obrazi-, e, na szczęście nie, e, nie zrobiłem filmiku o Justinie Bieberze, bałem się tego gonga. E, jednak dostać od dziewczyny to jest jakiś, e, jest jakieś poniżające, prawda? Boże! Debilu, zajmij się swoją mordą oraz piegami na szyi. E, bo jesteś strasznie brzydki, to jest chyba dla ciebie koszmar. A nie komentujesz tylko innych. E, szukałem tych piegów na szyi, niestety może akurat dostałem jakieś wysypki. Jestem brzydki, to już zaakceptowałem. Czy to dla mnie koszmar? To chyba przyzwyczajenie, przyzwyczajenie. Strasznie irytujący jesteś. Sukcesu nie odniesiesz.
<laughs> Przecież ty mówisz jak ksiądz podczas kazania. Ha, ha. Teraz dopiero się kapłem, dlaczego mi to tak przeszkadzało. To jest w ogóle niesamowite, jak wiele osób mi pisało, że mówię jak ksiądz podczas kazania. Od kościoła jestem, znaczy stronie od kościoła i raczej e, bram jego nie przekraczam. E, aczkolwiek może mam jakieś powołanie. Cóż, niezbadane są wyroki. Czy ty grałeś w Dlaczego ja? Takiego mechanika. Bo dziś oglądałam i był tam gość mega podobny do ciebie. Może po prostu jestem tak drętwy, że, że moja gra na filmikach przypomina e, grę ludzi w trudnych sprawach. Dziękuję. Myślałam, że tylko moje życie jest do bani. A tu proszę, może być gorzej. Ała! Co to kurwa jest? Żenada! Zjebie! Nikt ciebie nie ogląda. Zamknij kanał. E, właśnie po tym komentarzu bardzo dużo zastanawiałem się, czy nie zamknąć tego kanału w piździec. I kolejny piękny komentarz. E, myślisz, że jesteś jakiś fajny i śmieszny? Robiąc siebie debila? Masz mordę jak krowa. Jeżeli możecie, powiedzcie mi, w której partii e, mojej e, no tam brzydkiej twarzy, e, gdzie, która, która część jest najbardziej podobna do krowy? Takie wyzwanie dla was. Naprawdę wykażcie się, będą nagrody. Mleczko. Siema kolorowo piętnaście. Jak tam, dziwko? Zobaczymy, czy mi odpiszesz. Zerżnięte od lekkostronniczych. Na dodatek chujowe. Sorry. Średnik, gwiazdka. Spieprzaj z mojego życia. Wyświetlasz mi się przy każdym filmiku. Powieszę się. Już tak nie mogę. No nie mogę. Nie wieszaj się. Przepraszam ciebie bardzo. To nie moja wina. Może napiszmy list do YouTube'a o to, żeby ten filmik się nie wyświetlał. Współczuję imienia. Mój brat się tak nazywa i wiem, co przeżywasz. Życzę zdrowia i powodzenia, bo filmik nawet spoko. Ale Daniel? No sorry. No to jest akurat jedna z tych rzeczy, których zmienić nie mogę. Um, ale przeczytam ten komentarz moim rodzicom, na pewno się ucieszą. No i jeszcze jeden taki piękny komentarz. E, myślę, że już taki podsumowujący wszystko. Takich komentarzy było pełno pod moimi filmikami. E, spróbuję, spróbuję e, zakładać więcej dresów i ogolić się na łyso. Może, może wtedy mm, przestaniecie e, w taki sposób pisać, znaczy część z was. Komentarz. Teraz tutaj fanfary. Jesteś pedałem. Trzymajcie się, cięcie!